Nie zostałam nauczona kochać mm, drugiej osoby. I jak mężczyzna kocha kobietę, jak kobieta kocha mężczyznę. Więc sama się dziwię i popełniłam po drodze bardzo dużo błędów. Tak samo z, razem z moim mężem, ale nikt mnie nie nauczył, nie dał mi instrukcji. To tak samo jak nikt nie daje instrukcji, jak być mamą.
Jasne.
Więc teraz z perspektywy czasu usprawiedliwiam ich. Wiem, że tak to musiało wyglądać jako matka, jako kobieta. Też patrzę na Cypriana, więc tutaj patrzę z innej perspektywy na mojego tatę, z innej perspektywy na moją mamę. No, ale to nie było łatwe i nie dostałam takiej właśnie gotowej instrukcji, jaką na przykład dostają nasze dzieci. Także z tego jestem bardzo dumna, że to się udało.
No, to jest super i to jest w ogóle gratuluję ci, że udało ci się to zrobić, bo zazwyczaj osoby, które są w jakichś określonych schematach rodzinnych, to naprawdę ile ty masz lat teraz?
trzydzieści trzy skończę w tym roku.
No to słuchaj, czasami znam takie historie, ludzie do tych rzeczy, w sensie jak kochać, jak okazywać miłość, dochodzą w wieku pięćdziesięciu, czterdziestu lat czasami, więc powinnaś, jesteś dumna z siebie?
Wiesz, jestem dumna, ale to jest bardzo duża zasługa właśnie Cypriana.
Mhm.
Jego cierpliwość do mnie właśnie ogromna. Mm, takie właśnie, taka miłość, do wyrozumiałość, tak, do, do tych popełnianych błędów przeze mnie.
Wyrozumiałość?
Wdrożenie się w moją historię, to chyba przede wszystkim. On wszedł w moje buty. Powiedział, dobra, ja ją uratuję. W ogóle wziął taką rolę na siebie, takiego rycerza, ja ją uratuję.
Mm.
Na początku tego nie doceniałam. Nie dostrzegałam tego właśnie, bo miałam zaburzony obraz miłości i tak walczyłam troszeczkę z jego mamą, e, troszeczkę właśnie z nim, troszeczkę właśnie z zazdrością, z tą niepewnością e, właśnie siebie.
Mhm.
No i tak to właśnie to był taki miks, chaos po prostu.
Mm. Ile razy odchodziłaś?
No, <laughs> w głowie na pewno wiele razy i wynikało to z tego, że nie zasłużyłam po prostu na tą miłość.
Mm. Mhm.
Jestem nieidealna, jestem zła,
Niewystarczająca.
niewystarczająca. Do tego doszło to, że jak Filipek się pojawił, nie miałam pracy, byłam w trakcie studiów. On pomagał mi realizować te studia, bo my nie mogliśmy tak mocno liczyć na wsparcie naszych rodziców. Na początku było okej, wszystkie ręce na pokład, bo miałam dwadzieścia lat, więc dla mnie to był młody wiek.
Mm.
Historia też mojej mamy, moich rodziców troszeczkę mnie przerażała, bo moja mama młodo zaszła w ciążę właśnie, jeśli chodzi o mnie, i ja się urodziłam, no, kiedy miała siedemnaście lat, więc mój tata miał osiemnaście, także przerażała mnie ta historia. Przerażało mnie to, że ja mo- tak, tak, że ja mogę, że, że się nie uda mi z Cyprianem, że ja mam za duży bagaż.
Mm. Ta wizja powtórki.